Ahaha, już za chwilę się zaczyna druga edycja Mazowieckiego Festiwalu Klocków. Mam nadzieję, że uda się nagrać kilka przebitek, bo makiety, które tutaj przyjechały, mua, są takie. Gości ma być kilka tysięcy. Mamy już drugi dzień, dlatego jestem delikatnie inaczej ubrany. No i cóż, z góry przepraszam, nie pokażę wam wszystkich makiet, po prostu bym nie zdołał, ale takie wybrane, które mi osobiście najmocniej się podobają. A jeżeli chcecie zobaczyć wszystko, no to cóż, pewnie będzie trzecia edycja Mazowieckiego Festiwalu Klocków, albo Targi Hobby w Poznaniu, albo jeszcze inne wydarzenia, gdzie wystawia się Stowarzyszenie Zbudujmy To. No to lećmy! No chyba najważniejszą nowością w tym sezonie jest bitwa w klimatach napoleońskich. Zerknijcie tylko na tą malowniczą przestrzeń, jak dobrze prezentują się różne jednostki w naprawdę kolorowych mundurach. No i mamy tutaj dynamiczny ostrzał. Świetnie użyto odpowiednich elementów, żeby złapać momentum wystrzału. No i możemy sobie popatrzeć, jak fajnie zrobiono teren. Jest tutaj jakieś pole, a także na początku widzieliście działający młyn. No ja jestem jak najbardziej na tak. Jeżeli jakaś makieta nie zostanie pokazana albo tylko tak pokrótce zaprezentowana, to nie martwcie się, będą jeszcze shorty i być może coś się pojawi. Także bądźcie czujni, no i subskrybujcie, a jak? Słuchajcie, wy mnie zawsze pytacie, kiedy zbuduję jakieś zoo, a tutaj Stowarzyszenie Zbudujmy To poczyniło pewne kroki. Zobaczcie, jak ta makieta jest fantastycznie połączona. To nie jest na klasycznych płytkach. Mamy tutaj tunele, korytarze, które faktycznie są ścieżką. I pokażę wam kilka przykładowych zagród. Nie ma niestety żyraf. A nie, przepraszam, nie zauważyłem. Żyrafa jest razem ze słoniami. Zobaczmy, co się zmieniło na makiecie feudalnej Japonii. No z tego, co kojarzę, kiedy ostatni raz widziałem ją w Poznaniu, no to nie mieliśmy tej pagody i lasu bambusowego. Zróbmy kilka zbliżeń.
Jak konie w galopie, hu, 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 jak niebo nad nami. Zerknijcie, jak pięknie prezentują się te potężne statki, a w tym momencie macha do nas znajomy, z którym przecięliśmy się na warszawskim castingu do pierwszej edycji LEGO Masters. No ale dobra, koniec tej prywaty, zerknijmy na te trójmasztowce, ależ to jest potężne. Doceniam także, kiedy ktoś chce odzwierciedlić bardzo starannie jakiś obiekt historyczny, no i można to sobie porównać do zdjęć. Zobaczcie, w Radomiu debiutuje makieta nawiązująca do LEGO Power Miners. Szczególnie podoba mi się ten wóz transportowy, fantastycznie zaokrąglony. No i niektóre elementy się tutaj ruszają. Chodzi wózeczek z kryształami, widzę jakieś światełka, no i na dole ta magma jest jakby podświetlona. Super robota! Zbudujcowo wielkie, a więc taka potężna ekspozycja miejska od zawsze mnie inspirowała. I zróbmy sobie kilka ujęć. Ja przygotowałem o tym miejscu jeszcze taki inny materiał na krótką formę. Zobaczymy, kiedy to opublikuję. No ale tutaj no jakby wszystko tętni życiem, gdzieniegdzie poruszają się tramwaje, są jakieś rozbiórki. No a ta zieleń, ta natura, te pola uprawne i szklarnie, już nie raz się tym zachwycałem, ale warto zobaczyć to na żywo. Oj, warto! No a co my tutaj mamy z takich totalnie randomowych ciekawostek? Zerknijcie tylko na ten lizak. No głowa minifigurki jak nic.
Patrzenie na wielkie postapokaliptyczne makiety chyba nigdy się nie znudzi. Zobaczcie, co się tutaj dzieje, jakie mamy małe scenki, ktoś coś wylewa, być może jakieś radioaktywne odpady, mamy bazę na dachu budynków, a roślinność wdziera się faktycznie wszędzie. No i mamy na dodatek użycie kilku elementów Lego Duplo, a przecież to się w ogóle nie gryzie. Takich makiet nawiązujących do średniowiecza była cała masa, ale zwróciłem uwagę szczególnie na tą, co tam się dzieje, co to są za kultyści, strach się bać. Wydaje mi się, że tego inkwizytora widzę po raz pierwszy na żywo. No uber dopracowana konstrukcja. Zobaczcie, jaka tutaj jest świadomość tych złotych elementów. Z tego co pamiętam również ten mieczor się świecił, ale nie ma właściciela, nie ma autora, nie ma jeraka, więc na razie nie będę tego dotykał. No bo pamiętajcie, unikamy dotykania modeli. Tfu, po prostu ich nie dotykamy. Pokazałem wam zaledwie ułamek tych wszystkich makiet. Myślę, że kolejna edycja Mazowieckiego Festiwalu Klocków no, będzie odpowiednia, żeby przyjrzeć się temu na spokojnie. Ostatnie przebitki, auta, pojazdy z LEGO Star Wars, wozy strażackie i będziemy się powoli żegnać. Do zobaczyska! No to co, słuchajcie, koniec tej króciutkiej relacji. Mam nadzieję, że modele wam się podobały. No i specjalne pozdrowienia od całej ekipy. Trzymano!
Hejka!
Hej! Widzimy się na trzeciej edycji?
No jasne.
Tak!
Jasne.
Ale, ale, to jeszcze nie koniec dzisiejszego festiwalowego wideo, a bo mianowicie, tak jak to zwykle bywa na tego typu wydarzeniach, wielu widzów dostarczyło różnego typu fanarty i to jest niesłychanie miłe dla twórców. O, zobaczcie, jak tutaj starannie narysowany Maciek z figurką i zapytaniem, czy pokażesz na YouTubie. No to stwierdziłem, tak szybciochem sobie przejrzymy. Niektórzy naprawdę młodzi widzowie coś mi tam podrzucali. Fantastyczna twórczość. Naprawdę doceniam takie rzeczy, tym bardziej, że ja niczego od was nie wymagam. Ja raczej wam chcę rozdać naklejki za to, że właściwie dzień w dzień oglądacie moje filmiki. Tutaj mamy wszelkiego typu ludziki do miasta, donaty, żebym sobie kafelkował chodniki i to jest niesłychanie miłe. No to co? Zostały jeszcze takie cztery większe rzeczy. Pozwólcie, że trochę zmienię ustawienie kadru, no i będziemy to wszystko rozbrajać. Zabrakło mi tutaj jeszcze jednego rysunku od Leonarda, ale gdzieś mi uciekł na backstage'u. A to może w ramach rekompensaty pokażę wam, jak wygląda na takim evencie takie miejsce, gdzie możemy odpocząć, żeby coś sobie przekąsić, a jedzonko na Mazowieckim Festiwalu Klocków było naprawdę palce lizać. Oczywiście w pewnym momencie wjeżdżało coś na ciepło i tak dalej, bo trzeba pamiętać, że my tam jesteśmy właściwie osiem godzin na dzień. No i trzeba mieć takie miejsce, co by sobie usiąść i na spokojnie coś przekąsić. Okej, otwieramy te pozostałe cztery rzeczy. To zanim przejdziemy do oklejonych pudełek, rozpocznijmy od tak zwanych tytek, jak to mawiamy w Poznaniu i ogólnie w Wielkopolsce, a więc torebek. I tutaj w środku no mam coś fantastycznego, bo przedtem, przed nagraniem sobie zerknąłem. Złoty separator od Patryka z P G Lego. No, świetna rzecz. Pięć takich zostało rozdanych. Następnie, no to jest gość, który bardzo fajne zdjęcia cyka. I dostałem tutaj, o, pięć takich. The Last of Us, Marynarze, <laughs> coś żartobliwego, z separatorem, a także Szybcy i Wściekli? Chyba tak. Mamy cztery zdjęcia. Czy będzie coś jeszcze? A, no tak, przecież oni mają taką grupkę jedenastu członków. Możecie sobie posprawdzać ich Instagramy. No i doceniam jak najbardziej takie inicjatywy. Co dalej? <laughs> No nie pozwalacie mi przejść na dietę. Oczywiście, ja wiecie, momentami, czasem, szczególnie w podróży sobie odpuszczam, będę sobie chrupał taką bakaliową. O, a także to jest wizytówka artystki, która wykonała fantastyczny obraz. Wrzucę zdjęcie razem z Patrykiem, żebyście wiedzieli, co to za dobra mordeczka. Zdecydowanie jedna z najsympatyczniejszych osób, którą poznałem. Można i pożartować, I trochę konkretnie pogadać, ale dosyć już tego cukru, tej wazeliny. W każdym razie pozdrawiam serdecznie i wpadajcie do P G Lego. Następnie w takiej dużej, błyszczącej, Marvelowo-Spidermanowej torbie dostałem coś od LEGO Fanki. Słuchajcie, to jest dinozaur Lego Tuba, choć tak naprawdę, no ci twórcy wtedy te wiele lat temu byli przecież młodziutcy. W każdym razie, po kolei, co my tutaj mamy? Lego Ninjago, ale słuchajcie, takie co to kosztowało dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest numer drugi w roku dwa tysiące piętnastym, ależ przecież to jest rarytas. Następnie mamy numer trzeci dwa tysiące szesnasty, a w środku Kol. Tam był przecież kultysta, Crate, ależ to są fantastyczne drobki. No świetnie, słuchajcie, muszę po nagraniu wpaść do Lego Fanki, co tam jeszcze nagrywa. W ogóle ta torba bardzo mi się przydała, dlatego że no pozostałe rzeczy do środka wpakowałem i niestety tutaj mi się oberwały te wstążki. Oprócz tego, chyba nic nie pogubiłem, jest jeszcze kilka słów podziękowania, ale to wiecie co? Ja sobie przeczytam poza nagraniem i najwyżej strzelę wam jakąś przebitkę. Dzięki, dzięki Lego Fanko i obiecuję, już nigdy nie pomylę cię z innymi twórczyniami. O nie! No i dwa ostatnie gifty. Nie powiem, jestem bardzo ciekawy, co jest w środku. Prezent od Adama oraz, no wybaczcie, jeżeli coś pomyliłem, ale od jednej młodej widzki, która po prostu tak prawie bez słowa mi to wręczyła. Pamiętajcie, jeżeli macie sobie czegoś odmówić, no to nie dawajcie nic cennego Legotuberom. My sobie poradzimy, my mamy kontakty, ale wiecie, no <laughs> nie ukrywam, jest to bardzo ciekawe, bardzo miłe i mocno mnie tam świerzbiły ręce, żeby zajrzeć do środka już w drodze. Dużo wypełniacza, jest jakiś liścik, może fanarciki, zaraz będę to sprawdzał. Kasia osiem lat, czyli dobrze pamiętałem. Dajcie mi jeszcze zerknąć uuu, na ten całkiem dobry rysunek, taki trochę w stylu mangowym? O, może być. A oprócz tego <laughs> jeszcze więcej różnego typu słodyczków. O, no i kolejne donaty. Ha, czyli ten mój apel, jeżeli chodzi o chodniki, został wysłuchany i niesłychanie mi miło. To jest fantastyczna sprawa, bo jeżeli zobaczycie takie elementy w mieście, będziecie mogli sobie pomyśleć, że to i ja również pomogłam w kafelkowaniu miasta. A, to sobie z dziewczyną podjemy któregoś wieczoru. O, czekajcie. Aha, jeszcze jeden batonik, bo tam była jedynka, więc myślałem, Myślałem, że mogą tutaj być jakieś kolejne koperty. Chyba nie ma tutaj nic takiego bardzo wrażliwego, więc zerknijmy na ten list. Trochę słodyczy rysunek. No pięknie, dzięki wielkie Kasia. To jest dla mnie szczególnie fajne, bo zazwyczaj, wiecie, w tych interakcjach jest więcej chłopaków. Oni są tacy odważniejsi i tak dalej, a jak dostaję coś jak, od jakiejś widzki, no to jest mi jeszcze bardziej przyjemnie. Zobaczcie, aż mi się wtedy język plącze. Dobra, a co tutaj od Adama? Pozwólcie, że ja to sobie poprzecinam i wracam za chwilę. Może jeszcze coś tutaj? Tak, dobrze wychwyciłem. No i mamy tutaj wiele, wiele paczuszek. Jeden, dwa, trzy, cztery. Dobrze myślę? I będzie list? Nie bardzo. No to pozwólcie, że ja w przyspieszonym tempie pootwieram i będziemy się przyglądać. E? Adamie, ty nieboraku! Właściwie to chciałem powiedzieć nie nieboraku, tylko zgrywusie, no bo przedłużasz tutaj w sposób kreatywny odcinek. No to słuchajcie, otwieramy. W jedynce była customowa figurka, prześwietny tors, takie rzeczy uwielbiam. A co będzie w dwójce? Zawsze się obawiam, żeby czegoś tam nie przeciąć, no bo wiecie, może wsunęliście tam jakąś pelerynę, albo skustomizowany proporczyk, albo coś, co narysowaliście, ale tutaj w drugim worku, w drugiej takiej saszetce udało się, no czuję się, jakbym otwierał jakieś takie, wiecie, figurki. To jest połączenie Kaja z Iron Manem. Następnie trójka i tutaj mamy też minifigurkę. Zobaczmy. O, widzę tutaj coś, powiedzmy, pochodzącego z Hermiony, ale główka taka jakby moja. <laughs> Przestraszona z drugiej strony, to jest bardzo przydatne. No i w rękach dzierży albo galaretkę, albo jakiś kryształ. No właśnie, tutaj była taka sytuacja, że wyczułem coś z tamtej strony, no i trzeba było to przesunąć, żeby niczego, wiecie, nie uszkodzić. Będzie znowu figurka? Tak jest, niezawodnie. A tam w środku, no kolejny ciekawy składak. Spodnie robotnika, wyżej coś chyba pochodzącego z serii superbohaterskiej. Jest główka spocona, no i taki oto mieczyk złoty. Muszę się przyjrzeć, czy ten kask to jest legowy klocek, czy coś innego, bo takiego motywu, no to tak na pierwszy rzut oka nie kojarzę. <laughs> Dzięki wielkie, Adam. Mam nadzieję, że nie zbraknie Ci później tych figurek. No i na ostatniej wrzutce pokazuję Wam rzucone na jednym ujęciu wszystkie te przemiłe prezenty.
No i co? Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Trochę Wam zdradziliśmy kulis, trochę się, mam nadzieję, pośmialiśmy, ale przede wszystkim przepiękne makiety Stowarzyszenia Zbudujmy To. No i co? Po raz kolejny mogę powtórzyć. Mam nadzieję, że widzimy się za rok i że w ogóle będzie trzecia edycja, ale od organizatorów słyszałem, że byli zadowoleni z wyników, więc prawdopodobnie widzimy się w Radomiu również za rok.